I za kryształ. I ona zakochana w krysztale, że fajna faza. To też będzie wrzucane. Weź się ogarnij. Nie, nie ogarnij się. Będzie grubo. Kamerbert, kurde, wziął się znikąd, ty i co? Niech zobaczy, z kim żyje. Z kim chce mieć dzieci. Niech chłopak przemyśli, jeżeli on... Ale on w tym tylko widzi pieniądze, interes. On ma w dupie ślub, dzieci i on na to nie patrzy. Dobra, to muzykę muszę w końcu sobie włączyć. Ty chłopie, czemu cię ona zostawiła? No bo nie pozwoliłem się jej rozbierać, puszczać. Cały czas ograniczałem ją. Starałem się jakąś normalność wprowadzić w moje życie, jak ona była, ale ona nie chciała by mieć ona nie chciała być podwładną jakby. Ona cokolwiek się jej mówiło, jej nie pasowało. Posprzątaj, pomóż, coś tam, to, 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 wstań, odpisz ten. Nie pasowało jej to, że ktoś jej coś mówi po prostu. Prosi o zwykłe rzeczy. Jej to po prostu nie pasowało. Ona woli mieć takiego kamerboja, który na wszystko jej pozwala. Ona tam dyktuje sobie warunki i jej się dobrze żyje, słuchajcie. On ją gdzieś tam zawiezie, coś tam zrobi, to, to, to. I ona już szczęśliwa jest. Ona wiedziała, że ze mną tak sobie nie pozwoli na, nie wiem, na goliznę, na sprzedawanie jakichś fotek, na nie wiadomo co.